Witam. Wracam dzisiaj po trochę dłuższej przerwie i zamierzam już zdecydowanie bardziej regularnie nagrywać filmy, więc nie przedłużając, w dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak przygotować malutką nimfkę z dedykacją właśnie dla jazi oraz szczególnie kleni. Wykonamy sobie taką malutką nimfkę. Ok. Tą nimfkę możemy wykonywać spokojnie na praktycznie każdym rozmiarze haczyków. Od tam 10, 12, 14, 16 będzie jak najbardziej ok. Te osiemnastki to już będą troszkę może za małe, ale na przykład taki rozmiar 8 też będzie jak najbardziej ok. Hak, którego używam, są to haki FD. To jest bodajże rozmiar 12, jeśli dobrze pamiętam. I złota główka wolframowa. To jest rozmiar 2,5 mm. A wybierajmy, jeżeli mamy na przykład haczyki z takim zakrzywieniem tutaj, to wybierajmy główki wolframowe z takim nacięciem. Wtedy to bardzo ładnie pasuje. A w przypadku, kiedy mamy prosty haczyk, możemy na przykład wtedy stosować główki mosiężne lub też wolframowe, tylko bez tego nacięcia. Wtedy wygląda to ładnie. Ok. Nić, której używam, jest to nić w rozmiarze 8,0. Klasycznie od Unii. Kolor brązowy, żeby on się jakoś nie wyróżniał za bardzo. Dobra. Ok, tu już wcześniej żeśmy sobie tą główkę troszeczkę wzmocnili, by nie latała. I na samym początku robimy taki drobny, jaskrawy akcencik. Do tego używam takiego fluo pomarańczowego, czerwonego zongera. Bardzo fajnie się sprawdza właśnie ten materiał na takie jaskrawe elementy. Ja tu akurat użyję pomarańczowego koloru, ale fajnie pasuje na przykład kolor czerwony. Też jak najbardziej będzie ok. Dobra, odcinamy nadmiar.
Tyle w zupełności wystarczy. Troszeczkę wyrównujemy ten poziom, bo powstało nam tutaj taki trochę zagłębienie. Tylko parę obrotów nici. Mamy ładny, prosty tułów. Dobra. Teraz dosyć ważną rzeczą jest przywiązanie czegoś na owijkę. Ja użyję tutaj drutu. Jest to... No niestety zapomniałem rozmiaru. Wpiszę Wam go do informacjach pod filmem. Ważne jest, byśmy to przywiązali, wtedy doda to troszeczkę połysku i wzmocni nam tułów. Dobra. Tutaj ważne, byśmy stosowali najcieńsze takie druciki. Najcieńsze, ponieważ teraz wykonamy sobie tułów z piór pawia. Dobra, wyjmuję sobie 3 promienie. Nie jest to bardzo skomplikowana muszka. Dobra. I teraz owijamy. I tak. A to jest materiał, który jest dosyć delikatny. Jeżeli owiniemy to tułów tym materiałem, w przypadku kiedy na przykład to włókno pęknie, no to potem będzie nam to odsterczać. Tak sterczyć. To jest to dosyć nieładne. Możemy sobie na przykład ten tułów pokryć szelakiem, wtedy trochę nam się to przyklei, jednak no, nie przepadam za tym, bo to trochę za bardzo się skleja. Dlatego właśnie przyczepiłem ten drucik. Ja do takich muszek przywiązuję 3 promienie tego pawia, żeby ten tułów był taki gruby. Wtedy to wygląda zdecydowanie dużo ładniej. Dobra, odcinam nadmiar. I teraz tak, tym drucikiem owijamy to. I dlatego używam takiego najcieńszego druciku, ponieważ on nie przykrywa tych takich, jakby to nazwać, takich włókienek, które są właśnie w tych promieniach z pióra pawia. No i nasz tułów jest praktycznie niezmieniony, a bardzo dobrze, żeśmy go wzmocnili. Dobra. I tak naprawdę możemy tutaj sobie dać troszeczkę dubbingu i skończyć na tym budowę naszej muszki. To już również może być wszystko, to też będzie bardzo fajny wzór muszki. Bodajże nagrywałem film właśnie z taką muchą. Dobra. I kolejną rzeczą jest, bierzemy sobie pióro, <clears throat> pióro do jeżynek.
Raczej tutaj niech te promyki, promienie tego pióra będą dosyć krótkie. Dobra. Niestety. I tak jeszcze nie dodałem. <clears throat> Przed przywiązaniem tego pióra warto jest oderwać końcowe promienie i za to przywiązujmy. Niestety pękła, trudno. Dobra, i za to przywiązujemy, ponieważ jak owijamy, wtedy powstaje nam bardzo ładna ta jeżynka i nie ma żadnych odstających piór w bok. Dwa obroty w zupełności wystarczą. Dobra. I tak. Teraz ja lubię sobie troszeczkę tą jeżynkę położyć w bok. Do tego używam ciemnego spektra dubbingu, ale możemy używać tutaj różnych rodzajów dubbingów, no lub czegokolwiek, co trochę pogrubi nam nić. I owijamy. O. To może być. I owinęliśmy sobie tak tułów. Teraz zakończamy całość. Te promienie jeszcze nam się troszeczkę położą, jak będziemy łowili tą nimfą, ponieważ to dosyć delikatny materiał, więc on reaguje w wodzie i trochę się położy. Dobra. I na sam koniec kropelka szelaku. Jest to ważne, bo ponieważ teraz nasza muszka jest już bardzo wytrzymała, nie rozwiążą się te węzły i spokojnie ta muszka może posłużyć nam jeszcze długi czas. Dobrze. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam Was również do odwiedzenia mojego fanpage'u na Facebooku. Tam znajdziecie bardzo dużo zdjęć różnych muszek, mikrojigów, no i tak naprawdę wszystkich przynęt, które można zrobić na imadle.